Tutaj dzisiaj do Was z bardzo, bardzo wysoka, bo aż tam z góry, z trzeciego piętra, z gimnazjum. I pokonaliśmy dużo, dużo stromych, wysokich schodów. I przy okazji pobiliśmy kilka troli, ale to już szczegół.
Czerwony kaptur.
I przyszliśmy do Was, żeby pokazać Wam pewne przedstawienie, które przygotowaliśmy w ramach takiego naszego projektu.
Ja wiem, że to będzie.
Nie, to nie będzie, tym razem to nie będzie Czerwony Kapturek. Tym razem opowiemy Wam zupełnie nową historię. I to będzie o pewnym zajączku, który nazywał się Szaraczek. Mieszkał sobie w lesie razem z rodzicami. W takiej chatce, jak widzicie, o tam. No, to co, posłuchamy historii? Tak! Dobrze. To usiądę sobie tutaj z wami i zobaczymy, co się będzie działo. O, to jest mamusia Szaraczka.
Witajcie, drogie dzieci! Być może zastanawiacie się, dlaczego mówię tak cichutko. Już tłumaczę. Tam, w łóżeczku, śpi sobie mój synek Szaraczek. Szaraczek idzie dzisiaj po raz pierwszy do przedszkola. Czy pomożecie mi go obudzić?
Pomożemy?
Pomożemy. Dobrze, policzę do trzech i wszyscy razem krzykniemy: obudź się, Szaraczku. Jeden, dwa, trzy.
Obudź się, Szaraczku!
Wstaj, obudził się.
Jak dobrze mi się spało. Szkoda, że już jest ranek. Chętnie bym sobie jeszcze pospał.
Szaraczku, wstawaj szybciutko, dzisiaj idziemy do przedszkola.
Co? Tylko nie przedszkole. Nie, nigdzie dzisiaj nie idę.
Nie wygłupiaj się, śniadanie ci stygnie.
Ale ja dzisiaj nigdzie nie pójdę. Nie wychodzę z domu.
Ależ z ciebie leniuch.
Ja? Leniuch? Słyszałem kiedyś taki wiersz.
Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień.
O, wypraszam to sobie, jak to? Ja nic nie robię? A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dzisiaj pluł i łapał? A kto się w głowę podrapał? A kto zgubił kalosze? O, proszę, proszę!
Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień.
Przepraszam, a tranu nie piłem, a uszu dzisiaj nie myłem, a nie urwałem guzika, a nie pokazałem języka, a czy nie chodziłem się strzyc? Czy to wszystko nazywa się nic?
Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo czasu miał za mało. Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo z tym za dużo roboty.
Nie napoił Azora, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił kanarka, bo czasu mu było szkoda. Miał zjeść kolację, tylko ustami mlasnął. Miał położyć się, nie zdążył, zasnął. Śniło mu się, że nad czymś strasznie się trudził. I tak zmęczył się tym snem, że się obudził.
Mm, nie chcę być takim leniem.
I z tą myślą Szaraczek zasiadł do rodzinnego śniadania. O, patrzcie, to jest tatuś Szaraczka. Ma gazetkę. Kochanie, kochanie, jedz warzywa. W przedszkolu będziesz potrzebował dużo siły.
Tatusiu, nie smakuje mi to. Nie lubię pomidorów ani marchewki. Nie. Tak naprawdę ja bardzo lubię warzywa, ale warzywa dają siłę, prawda? A siła jest potrzebna w przedszkolu. Jeżeli będę jadł warzywa, będę miał siłę. A ja nie chcę mieć siły, więc jeżeli nie będę jadł warzyw, nie będę miał siły. Jeżeli nie będę miał siły, nie pójdę do przedszkola.
Szaraczku, dlaczego nic nie zjadłeś? Zaraz musimy wychodzić. Wracam za pięć minut i wszystkie warzywa mają zniknąć z talerza. Chodź, kochanie.
Hmm.
Słuchaj się, mamusi.
Nie ma mowy, żebym poszedł do przedszkola. Muszę coś wymyślić. Hmm.
Szaraczek myślał bardzo intensywnie. Myślał bardzo, bardzo, bardzo.
Mam pomysł. Uciekam z domu. Tak, to jest najlepsze wyjście. Zaraz się spakuję. Już nikt nigdy więcej mnie tutaj nie zobaczy. Będę się bawił przez cały dzień.
I jak postanowił, tak też zrobił. Patrzcie, bierze swój plecak z myszką Mini i pakuje wszystkie swoje zabawki. On chyba naprawdę chce uciec. Ojej. I wziął nawet swój ulubiony kocyk. Niemożliwe.
Tatusiu! Gdzie jest Szaraczek?
Co? Nie ma go? Pewnie znowu gdzieś się schował, a to urwis. Chodź, poszukajmy go.
Szaraczku, to nie czas na zabawy, spóźnimy się!
Sprawdźmy pod stołem.
A może schował się w szafie? O nie, zniknęły wszystkie jego rzeczy!
Nie wiecie, co stało się z szaraczkiem?
Uciekł!
A, a gdzie?
Uciekł! Gdzie?
Na pole.
Teraz już wszystko...
Na zawsze. Na zawsze.
O nie!
Teraz już wszystko rozumiem. Szaraczek uciekł. A co jeśli go nie znajdziemy? A co jeśli wpadnie do jakiejś dziury i już nigdy z niej nie wyjdzie?
Kochanie.
Gdzie popełniłam błąd?
Kochanie, nic Się nie martw. Ja na pewno zaraz coś wykombinuję. Nic się nie martw. A może, a może by tak? Detektyw Zagadka nam pomoże.
Tak! Detektyw Zagadka jest mądry, na pewno nam pomoże. Gdzie jest telefon? Dzwoń do niego.
Koniecznie.
Jest sygnał?
O, to jest detektyw Zagadka. Halo, halo?
Bierze, już odbierze. Przedstaw się, jak będzie.
Halo?
Halo, dzień dobry. Pan detektyw Zagadka?
Powiedz, jaki problem. Powiedz.
Tak, tutaj przy telefonie.
Tutaj tata Szaraczka, jest bardzo ważna sprawa.
Słucham, jestem do dyspozycji.
Nasz, nasz synek Szaraczek zaginął. Musi nam pan koniecznie pomóc.
Musi, musi. Musi.
Spokojnie, już do państwa jadę.
Dziękujemy, czekamy z niecierpliwością.
I jak?
Już jedzie, już jedzie.